Dzień dobry, witajcie. E, Zostaliśmy jako redakcja Tygodnika Podhalańskiego nominowani do GaszynChallenge przez Towarzystwo Gimnastyczne Sokół w Zakopanem. No i mimo tych niesprzyjających warunków, padającego deszczu, no musimy to wyzwanie oczywiście podjąć. I za chwilę będziemy tutaj robić pompki panowie, a e, przysiady panie, a później powiem o nominacjach. Uwaga, zająć pozycję i liczymy. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziękujemy. Oczywiście wspieramy potrzebujące dzieci i nominujemy trzy instytucje. Klub Sportowy K S Zakopane, Polskie Koleje Linowe i redakcję Tygodnika Przełom. Dziękujemy.